Jak tam, wyspali się?
Tak.
Gotowi, zwarci?
Tak.
Tak jest. Tak jest, gotowi, zwarci.
No i to jest, panowie. Wczoraj nas piece pokonały, ale dzisiaj to my musimy je pokonać. I to błyskawicznie. Bierzemy się ostro za piece. Czy to jest jasne?
Tak.
Panowie, tu jest nowy kolega Piotr. Poznaliście go już przez drogę chyba. Mówi, że umie dobrze ciąć palnikiem. Wczoraj się do nas zgłosił. Przede wszystkim Jacuś, trzeba zobaczyć, jak on tnie palnikiem. I co potrafi. I niech on rozpracuje ten spychacz na dzień dobry, zobaczymy, jak mu pójdzie, nie? I w jakim czasie sobie poradzi z tym. Jestem bardzo ciekawy. A wy? Do dzieła.
Zapowiada się intensywny dzień. A to widać choćby po ilości i rozmiarach butli z gazami spawalniczymi.
Dobra, panowie. Wy sobie tu działajcie. Piotrek, chodź ze mną, pokażę ci dzisiaj twoje zadanie. Słuchaj, Piotrek, chcę zobaczyć, ile jesteś w stanie pociąć w ciągu dnia. To jest zadanie dzisiaj na cały dzień dla ciebie. Tutaj te elementy wszystkie, żeby po prostu chwytakiem mógł normalnie załadować. Jak sprawnie dzisiaj to potniesz, to masz robotę w Piotrostalu.
Dobrze. Godzinę będzie pocięte.
Dobra, dobra. Nie taki chojraki to byli. Ogarniaj, a ja idę zobaczyć, jak chłopakom z piecami idzie.
Jo.
Zobowiązanie Piotrka brzmi jak żart. Wrak spychacza to nie kilka śmiesznych kątowników, tylko potężna stalowa konstrukcja o wadze kilku ton. W każdym razie jego palnik już pracuje, a orły dopiero wtoczyły zestawy na swoje pole boju.
W pierwszej kolejności zdejmujemy wełnę.
Panowie, maski mam tutaj dla was.
Dobre.
Proszę bardzo.
Panowie.
Zobaczcie, eleganckie maseczki. Proszę bardzo. Raz, dwa. O, a co to? Dla mnie i dla Stalowego nie ma masek? Kto pakował te maski? Dobra, nie ma co gadać. Okulary ktoś chce?
I to watę będą zrywać. Daj mi prezes.
Roman, chcesz okulary?
Nie.
Nie?
Roman, ja proponuję, żebyś założył te okulary do tego, do waty, bo jak będziemy zwalać, to wiesz, to się pyli, no nie? Żeby ci tam w oko nie wpadło, no pewnie.
Tak? No dobra.
Proszę sobie wziąć.
Tak, dla bezpieczeństwa.